Francis Hodgson Barnett. Tajemniczy ogród. Powieść dla młodzieży. Tłumaczenie Jadwiga Włodarkiewiczowa. Rozdział dwunasty. Czy mogłabym dostać kawałek ziemi? Mary biegła tak szybko, że zupełnie zdyszana wpadła do swego pokoju. Włosy miała w nieładzie, twarzyczkę zarumienioną. Obiad już na nią czekał na stole. Marta zaś stała opodal. Troszkę się panienka spóźniła, rzekła. Gdzie to panienka była tak długo? Widziałam dika, wołała Mary. Widziałam dika. Wiedziałam, że przyjdzie, rzekła Marta uradowana. Jak się panience podobał? Zdaje mi się. Zdaje mi się, że on jest bardzo piękny, rzekła Mary bardzo stanowczo. Marta zdziwiła się bardzo, ale była uszczęśliwiona równocześnie. No tak, powiedziała. To najlepszy chłopak pod słońcem, ale nam się nigdy nie zdawało, żeby on był ładny. Zanadto mu nos w górę leci. Lubię zadarte nosy, odrzekła Mary. Oczy ma takie okrągłe, powątpiewająco dorzuciła Marta. Choć kolor mają ładny. Lubię oczy okrągłe, a kolor mają zupełnie taki, jak niebo nad stepem, odparła jej Mary. Marta promieniała. Matka mówi, że on ma taki kolor oczu od ciągłego wypatrywania ptaszków w obłokach. Ale gębę to ma szeroką, prawda? Lubię jego szerokie usta, rzekła Mary z uporem i chciałabym mieć takie same. Marta roześmiała się rozkosznie. Wyglądałyby one dopiero zabawnie w takiej malutkiej twarzyczce, rzekła. Ale wiedziałam, że tak będzie, jak go panienka zobaczy. A jak się tam panience podobały nasionka i narzędzia? Skąd wiesz, że mi je przyniósł? Zapytała Mary. Przecież wiedziałam, że przynieść musi. Musiał przynieść, skoro był w Yorkshire. To taki rzetelny chłopak. Mary lękała się, że Marta zacznie stawiać jej pytania, na które trudno dać będzie odpowiedź, ale obawy jej były zbyteczne. Zajęła się nasionkami i narzędziami i tylko przez chwilkę Mary była w obawie. A było to wtedy, gdy Marta spytała, gdzie te nasionka wysieje. Kogo panienka prosiła? pytała. Jeszcze się nikogo nie pytała i nikogo nie prosiła odparła Mary wahająco. No dobrze, więc nie radzę mówić o tym z naczelnym ogrodnikiem. To taki wielki pan, ten pan Boa. Nikt im go nie widziała. Widziałam tylko pomocników i Bena Weatherstaffa. Żebym była na miejscu panienki, to prosiłabym Bena, radziła Marta. Nie jest on ani przez pół taki niedobry, jak na to wygląda, choć taki skwaszony. Pan Craven pozwala mu na wszystko, bo on tu już był za życia jaśnie pani i zawsze panią umiał rozśmieszyć i zabawić. A pani też go lubiła. Może on panience, gdzie na boku, jaki kącik ogrodu wynajdzie. Gdyby to było gdzie na boku i gdyby nikt tego kawałka ziemi nie chciał, to wszakże by to nikomu nie powinno szkodzić, prawda? Wyrzekła Mary lękliwie. Naturalnie, że nie powinno. Odparła Marta. Przecież by panienka nikomu krzywdy nie zrobiła. Mary zjadła obiad z najwyższym pośpiechem, a wstawszy od stołu, zamierzała pobiec do swego pokoju po kapelusz, lecz ją Marta wstrzymała. Mam panience coś do powiedzenia, rzekła. Tylko myślała sobie, że lepiej dać panience wpierw zjeść spokojny obiad. Pan Craven wrócił dziś rano i zdaje mi się, że chce panienkę zobaczyć. Mary zbladła jak opłatek. O mój Boże, zawołała. Czemu, czemu? Wszak nie chciał mnie widzieć, gdym przyjechała. Słyszałam, ja Pitcher mówił, że nie chce. A no tak, tłumaczyła Marta. Pani Medlock mówi, że to przez matkę. Szła sobie do Tweety i spotkała pana. Dawniej to nie była... Dawniej to nie byłaby z nim mówiła, ale pan Craven był kilka razy u nas. On to zapomniał, ale matka nie zapomniała i to ją ośmieliło, że go zaczepiła. Nie wiem, co tam mu o panience mówiła, ale coś takiego powiedziała, że pan chce panienkę zobaczyć, zanim znów jutro wyjedzie. Ach, więc pojedzie sobie jutro? wołała Mary. Co za szczęście! Tak, jedzie i na bardzo długo. Nie wróci teraz, aż jesienią albo zimą. Będzie podróżował po obcych krajach. Zawsze tak robi. Takam szczęśliwa, takam szczęśliwa! wołała Mary. Jeżeli do zimy nie wróci, to będzie czas doglądać tajemniczego ogrodu i do życia go doprowadzić. Gdyby nawet wtedy odkrył wszystko i odebrał jego, to by już w zysku miała tyle radosnych chwil. A kiedy myślisz, będzie chciał zobaczyć? Nie dokończyła zdania, gdyż drzwi się otwarły i pani Medlock wkroczyła do pokoju. Miała na sobie swoją najlepszą czarną suknię i czepiec, a w kołnierzyk wpiętą miała wielką broszkę z portretem mężczyzny. Była to kolorowana fotografia świętej pamięci pana Medloka, który wiele lat temu umarł, a żona jego nosiła broszkę z jego wizerunkiem na wszystkie wielkie uroczystości. Była zdenerwowana i podniecona. Włosy potargane, rzekła prędko, proszę się przyczesać. Marto, podaj najlepszą sukienkę, pomóż się panience ubrać. Pan Craven kazał mi ją przyprowadzić do swego gabinetu. Twarzyczka Mary zbielała. Serduszko poczęło bić niespokojnie i poczuła, że zamienia się znów w sztywne, smutne, milczące dziecko. Nie odpowiedziała nic pani Medlock, tylko wyszła zwolna do swego pokoju wraz z Martą. Milczała, gdy ją przebierano i czesano. I milcząc szła za panią Medlock przez korytarze. Cóż miała mówić? Musiała od pójść zobaczyć się z panem Craven. Wiedziała, że ani on jej, ani ona jego lubić nie będzie. Wiedziała, co o niej pomyśli. Poprowadzono ją do części domu, której nie znała dotąd. Wreszcie pani Medlock zapukała do drzwi, a gdy ktoś powiedział, proszę, weszły obie. Mężczyzna siedział w fotelu przed kominkiem. Pani Medlock zagadała. Oto jest panna Mary, sir. Proszę iść i zostawić ją tutaj. Zadzwonię, skoro będzie czas zabrać ją stąd. Rzekł pan Craven. Kiedy pani Medlock wyszła i drzwi za sobą zamknęła, Mary stała tylko wyczekująco. Takie smutne, drobne stworzonko z rączkami zaciśniętymi trwożliwie. Widzieć mogła dobrze, że ten człowiek w fotelu nie jest garbaty, lecz tylko, że plecy ma przygarbione. A czarne włosy gęsto siwizną przetkane. Odwrócił głowę i zagadał do niej. Przybliż się, rzekł. Mary podeszła do niego. Nie był brzydki. Twarz jego byłaby piękna, gdyby nie była tak wymizerowana. Wyglądał tak, jakby widok jej męczył go i smucił, i jakby namyślał się, co u licha z nią począć. Dobrze ci tu mała? spytał. Tak. Odparła Mary. Dogadzają ci tu? Tak. Smutnie potarł czoło, patrząc na nią. Drobniutka jesteś, powiedział znowu. Ale zaczynam tyć, odrzekła Mary bardzo sztywno, zdając sobie z tego zresztą sprawę. Jakże miał nieskończenie smutną twarz. Oczy jego czarne wyglądały tak, jakby jej nie widziały, a jakby natomiast dostrzegły coś innego. Z trudnością mógł sobie uprzytomnić jej obecność. Zapomniałem o tobie, dziecko, rzekł. Ale czyż mogłem pamiętać? Zamierzałem przysłać ci nauczycielkę albo bonę, albo kogokolwiek. Alem zapomniał. Proszę, zaczęła Mary. Proszę, lecz stłumiony szloch zakrtanie jej schwycił. Coś chciała powiedzieć? Dopytywał. Już za duża jestem na bonę, rzekła Mary. A proszę, proszę nie dawać mi jeszcze nauczycielki. Znów potarł czoło i popatrzył na nią. To samo mówiła Sowerby. Mruczał niezupełnie przytomnie. Wtedy Mary zebrała się na odwagę. Czy to... czy to matka Marty? Wyjąkała. Tak, zdaje mi się, odparł. – Ona to wie, czego dzieciom trzeba – rzekła Mary. – Ona ma dwanaścioro. Ona wie. Pan Craven zdawał się budzić z uśpienia. – A co chciałabyś robić? – Chciałabym bawić się w ogrodzie – odparła Mary w nadziei, że głos jej drżeć nie będzie. – W Indiach nie lubiłam tego, ale tutaj to mi daje apetyt i tyję. Pan Craven przyglądał się jej. – Sowerby powiedziała także, że ci to dobrze zrobi – Rzekł. Być może. Ona mówi, że powinnaś się wzmocnić, zanim nauczycielkę dostaniesz. Czuję się silniejsza, gdy się bawię na dworze, a wiatr od stepu wieje, dowodziła Meli. Gdzie się bawisz? pytał dalej. Wszędzie jąkała się Meli. Matka Marty przysłała mi skakankę. Biegam więc i skaczę i rozglądam się, czy już roślinki zaczynają kiełkować. Nie robię szkody żadnej. Nie rób takiej wystraszonej minki, rzekł głosem zmęczonym. Przecież takie dziecko jak ty nie możesz szkody zrobić. Możesz robić, co tylko zechcesz. Mary chwyciła się za gardło, gdyż zlękła się, że wuj dostrzec może wzruszenie, które jej prawie głos odebrało. Podeszła ku niemu o krok bliżej. Naprawdę? Spytała drżąc cała. Wystraszona jej twarzyczka zdawała się zasmucać go więcej niż zwykle. Nie rób takiej wystraszonej minki, zawołał znowu. Naturalnie, że możesz. Jestem twym opiekunem, choć smutny ze mnie opiekun dla każdego dziecka. Nie mogę poświęcić ci ani czasu, ani uwagi. Jestem zbyt chory, zbyt skołatany i zbyt roztargniony. Ale pragnąłbym widzieć cię szczęśliwą i zadowoloną. Nie umiem dzieciom dogadzać, ale pani Medlock ma pamiętać o wszystkich potrzebach twoich. Posłałem dzisiaj po ciebie, gdyż Sowerby powiedziała mi, że powinienem cię zobaczyć. Córka opowiadała jej o tobie. Ona uważa, że tobie trzeba świeżego powietrza, swobody i ruchu. Ona wie, czego dzieciom trzeba, rzekła znów Mary mimowoli. I powinna wiedzieć, rzekł pan Craven. Zdawało mi się, że to trochę za śmiałe było zatrzymywać mnie na stepie, ale powiedziała mi, że pani Krajwen ją lubiła. Zdało się, że zbyt wiele kosztuje go wymówić mu imię zmarłej żony. To porządna kobieta. Widzę teraz, że rozsądnie mówiła. Baw się w ogrodzie, ile tylko zechcesz. Park jest bardzo rozległy, możesz się bawić gdzie i jak zechcesz. Potem dodał jakby nową myślą tknięty. Czy masz jeszcze jakie pragnienie? Chciałabyś zabawek, książek, lalek? Czy, czy mogłabym, rzekła jąkając się Mary, czy mogłabym dostać kawałeczek ziemi? W zapale swym nie zdawała sobie sprawy, jak dziwnie zabrzmią te jej słowa i że wcale nie to chciała powiedzieć. Pan Craven zdawał się wprost przestraszony. Ziemi, kawałek? powtórzył. Co przez to rozumiesz? No tak, żebym mogła siać i widzieć roślinki, jak rosną, jak się rozwijają i zaczynają żyć, mówiła Mary zająkliwie. Popatrzył na nią i ręką przesunął po oczach. Czyż tak bardzo dbasz o ogródek? wyrzekł zwolna. W Indiach to mnie dbała, było mi wszystko jedno, odpowiedziała Mary. Byłam zawsze chora i zmęczona, i było tam zawsze zbyt gorąco. Czasem robiłam sobie w piasku klombiki i sadziłam niby to kwiatki, ale tutaj to zupełnie co innego. Pan Craven wstał z miejsca i począł wolno chodzić po pokoju. Kawałek ziemi, mówił do siebie, a Mary pomyślała, że musiała mu coś minionego przywieźć na pamięć. Gdy się zatrzymał i przemówił do niej, oczy jego miały wyraz pełen słodyczy i dobroci. Tyle ziemi możesz dostać, ile tylko zechcesz rzekł do niej przypominasz mi kogoś, kto też lubił ziemię i żyjące roślinki potem z cieniem uśmiechu dodał jak zobaczysz kawałek ziemi który byś mieć pragnęła weź go sobie dziecko i życie wlej w niego a czy gdziekolwiek bądź wziąć mogę gdyby tego kawałka nikt nie potrzebował gdziekolwiek bądź odparł tak, a teraz idź dziecko zmęczony jestem dotknął dzwonka do widzenia. Całe lato mnie tu nie będzie. Pani Medlock weszła tak prędko, że Mary pewna była i szczekała pod drzwiami. Pani Medlock, rzekł pan Craven zwracając się do niej. Teraz, kiedym to dziecko widział, rozumiem, co miała na myśli Sowerby. Musi się ona wzmocnić, zanim do nauki przystąpi. Proszę jej dawać zdrowe, proste pożywienie. Pozwolić swobodnie biegać po parku. Niech jej pani nie krępuje ciągłym dozorem. Potrzeba jej swobody, powietrza, ruchu. Cowherby może ją odwiedzać od czasu do czasu, a i Mary może pójść kiedy do nich. Pani Medlock wyglądała na uradowaną. Odetchnęła z ulgą, gdy usłyszała, że nie ma jej krępować zbytnim dozorem. Opieka nad Mary była dla niej uciążliwa, ale też starała się widzieć dziewczynkę tylko tyle, ile najkonieczniejsze. W dodatku lubiła bardzo matkę Marty. W, do w dodatku lubiła bardzo matkę Marty. Dzięki, sir, rzekła. — Zuzanna Sowerby chodziła ze mną do szkoły i tak ma dobrze w głowie i takie serce złote, że niełatwo drugą taką znaleźć. — Ja, bo nie miałam dzieci, ale ona ma dwanaścioro, a wszystko zdrowe i poczciwe. — Pan niemeli ujmy ich towarzystwo nie zrobi. Gdy szło o dzieci, Zuzanny Sowerby zawsze się radziłam. Ona to naprawdę ma taki zdrowy rozsądek, jeżeli ser rozumie, co chce powiedzieć. — Rozumiem — odparł pan Craven. Proszę teraz zabrać panienkę, a przysłać mi picera. Gdy pani Medlock rozstała się z nią na końcu korytarza, Mary wpadła do swego pokoju. Zastała tam czekającą na siebie Martę, która doprawdy śpieszyła tu po odniesieniu naczynia do kuchni. Mogę mieć własny ogród, wołała Mary. Mogę mieć go gdzie tylko zechcę. Długo jeszcze nie dostanę nauczycielki i twoja matka może do mnie przychodzić, a mnie do was pójść wolno. Wuj powiedział, że taka mała dziewczynka nie może szkody żadnej zrobić i że mi wszędzie chodzić wolno, gdzie dusza raczy wszędzie. Jak też to poczciwe ze strony pana, nieprawda? Rzekła Marta. Marto, zaczęła Mary uroczyście. Wuj jest naprawdę bardzo dobry, tylko twarz ma taką smutną, a czoło takie zmarszczek pełne. Co tchu, pobiegła do ogrodu. Była w domu o tyle dłużej, niż myślała, a wiedziała, że Dick wyruszyć też musi w swoją pięciomilową drogę. Gdy się prześlizgnęła przez drzwi pod zwojami bluszczu, nie zobaczyła chłopca w tym miejscu, gdzie go była zostawiła. Narzędzia były złożone porządnie pod drzewem. Pobiegła w tę stronę, rozglądała się, ale Dika dostrzec nigdzie nie mogła. Poszedł, a ogród tajemniczo opustoszał. Był tylko gil, który właśnie przefrunął, był mur i usiadł na wysokim krzaku róży, patrząc na dziewczynkę. Poszedł, wyrzekła smutno. Czyżby, czyżby, czyżby był tylko wróżką leśną? Naraz coś białego przyczepionego do krzaka róży wzrok jej przykuło. Był to kawałek papieru, a naprawdę kawałek listu, który Mary dla Marty drukowała do Dicka. Papier przyczepiony był do krzaka cierniem, a Mary odgadła natychmiast, że Dick go tu zostawił. Na papierze było kilka niezręcznych liter i coś jakby obrazek. Na razie nie umiała odgadnąć, co by to miało znaczyć. Potem spostrzegła, że ma to wyobrażać gniazdko z siedzącym wewnątrz ptaszkiem. Pod obrazkiem było drukowanymi literami wypisane. Ja tu wrócę. Hejlisku. Czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.